Dziś zapraszamy Was do restauracji Nuta, która działa dokładnie w tym samym miejscu co Atelier Amaro, zamknięte po wybuchu pandemii. Również jest to restauracja premium z apetytem na gwiazdkę Michelin, a jej właścicielem i szefem kuchni jest Andrea Camastra, człowiek, który taką gwiazdkę już kiedyś zdobył. Zasiądźcie wygodnie, przygotujcie przekąski i zaczynamy. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Parę tygodni temu w polskich mediach rozbrzmiała wiadomość, gorący news o wypowiedzi Wojciecha Modesta Amaro, który miał powiedzieć, że zamknął swoje restauracje, czyli nagrodzone gwiazdką Michelin Atelier Amaro w Warszawie oraz Heart by Amaro w Zakopanem, by żyć stylem Maryi i poświęcić się wierze. Oczywiście te słowa wywołały ogromną lawinę komentarzy, a ja od siebie tylko dodam, że naprawdę często mnie pytacie o to, czy faktycznie Atelier Amaro jest zamknięte, czy faktycznie Heart by Amaro już nie istnieje. Często wręcz nie możecie uwierzyć, że te restauracje nie funkcjonują już od 2020 roku. Co więcej, w lokalach po obu tych miejscach działają już nowe restauracje i dziś zajmę się tą warszawską, która na pewno ma ambicje na uzyskanie gwiazdki Michelin w przyszłości. Za restauracją Nuta stoi bowiem Andrea Camastra, jest jej szefem kuchni i jednym z właścicieli. Włoch od lat pracuje w Polsce i możecie go kojarzyć z restauracji Senses, która do 2020 roku działała w Warszawie. Co więcej, w 2016 roku otrzymała ona gwiazdkę Michelin i utrzymywała tę jedną gwiazdkę aż do momentu zamknięcia przez kolejne lata. Zamknięcie, podobnie jak w przypadku Atelier Amaro, było spowodowane pandemią, lockdownem gastronomii przede wszystkim. Tak jak w marcu 2020 Senses się zamknęło, tak już nigdy później się po prostu nie otworzyło. Andrea Camastra znany jest z zamiłowania do kuchni molekularnej. W skrócie polega ona na łączeniu sztuki kulinarnej z wiedzą na temat procesów chemicznych i fizycznych. Częstymi elementami goszczącymi w kuchni molekularnej są wszelkiej maści pianki, żele, kuleczki przypominające kawior, ale w takich bardziej zadziwiających smakach, które nie kojarzą się z tą formą podania składników. Oczywiście zrównywanie kuchni molekularnej tylko do tych rzeczy to jest duże niedopowiedzenie, ale myślę, że to może być takie pierwsze skojarzenie związane właśnie z kuchnią molekularną. I kuchnią molekularną bawił się też Wojciech Modest Amaro, jednak to Andrea Camastra zawsze uchodził za jej mistrza, zwłaszcza jeśli tutaj mówimy o Polsce, czego wyraz dawał właśnie w restauracji Senses. My chcieliśmy bardzo tę restaurację odwiedzić jeszcze przed pandemią. Niestety nie udało się. Trochę żałujemy teraz, ale dzisiaj nadrobimy to wszystko, miejmy nadzieję, w Nucie. Zanim się tam jednak udamy, przypomnę o playliście z filmami o restauracjach z gwiazdką Michelin. Znajdziecie tam nasze relacje z Atelier Amaro w Warszawie, z Bottiglierii w Krakowie, a także wizytę w gwiazdkowej restauracji z Teneryfy, czy bardziej egzotyczne filmy z Tajlandii i Singapuru. Poza tym w jednym odcinku opowiadam o tym, o co w ogóle chodzi w gwiazdkach Michelin i czemu w zasadzie przyznaje je producent opon. Link do tej playlisty znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu, a my teraz może zacznijmy już tę ucztę. Jesteśmy już na miejscu. Faktycznie restauracja Nuta znajduje się w tym samym lokalu, co Atelier Amaro było tutaj kiedyś.
Jest podobny układ, oczywiście zmieniły się dekoracje, wygląda to troszkę inaczej. Do wyboru mieliśmy dwa menu, Virtuoso i Maestro. One się różnią od siebie tym, że Maestro jest szersze, jest jeszcze więcej dań. Ja tutaj naliczyłem 11 dań, aczkolwiek wydaje mi się, że w tych 11 daniach będą jeszcze poddania, także tych smaków dzisiaj spróbujemy na pewno multum. Póki co w ramach aperitifu wziąłem sobie Negroni. Bardzo smaczny, klasyczny Negroni na pobudzenie apetytu. Na pewno się przyda, bo dużo pysznego jedzenia przed nami, aczkolwiek przyszliśmy troszkę głodni, także jeśli chodzi o apetyt, to go dzisiaj nie zabraknie, oby było pysznie.
Ja mało tego, że jestem głodna, mi już tak burczy w brzuchu, że bałam się, że jak tu będzie tak cicho i spokojnie, to wszyscy to usłyszą. Na szczęście jest lekki gwar, ponieważ goście są, w kuchni się dzieje. Jestem bardzo podekscytowana, przypomniała mi się nasza wizyta w Atelier Amaro, to było wtedy takie przeżycie naprawdę dla mnie duże. Mam nadzieję, że teraz będzie no przynajmniej tak samo dobrze.
Dostaliśmy pierwszą część pierwszego dania i tak jak spodziewałem się, to nie jest jedna rzecz, tylko to jest kilka różnych danek, mniejszych i większych. I oczywiście zostaliśmy zalani informacjami na ich temat. Zacznę od chipsa z orzeszków ziemnych. On jest z orzeszka ziemnego zrobiony i polany jakąś sriraczą ze szczypiorkiem. Zjadłem chipsa z orzeszków ziemnych, wyłowiłem oliwkę z takiej intensywnej zalewy, a teraz czas na polskie taco. W środku jest makrela. To jest takie danie na gryz, ale pyszne.
Tak?
Bardzo intensywna ta makrela jest. Lekki wędzony smak jest, ale to chyba nie od makreli, tylko od tego sosu, na którym jest podane to taco. Pyszne, pyszne, no. Teraz jem sałatkę z kozim serem i to jest taka, można powiedzieć, typowa sałatka z kozim serem, czyli jest kozi ser i burak, tylko że oczywiście forma jest przedziwna, bo kozi ser jest w formie takiej pianki. Jest bardzo intensywny, bardzo kozi, przysypany szczypiorkiem, ale bardzo smaczny. A wszystko to, co tutaj w ogóle jemy, nazywa się aperitifem polsko-włoskim. Wiadomo dlaczego. Andrea Camastra, Włoch w Polsce. I to jest w ogóle dopiero pierwsza część tego aperitifu. Będzie jeszcze druga.
Jest dopiero początek, a już jest taka finezja smaków, bo z jednej strony mamy na przykład makrele, z jednej strony mamy orzeszek ziemny sriracha. Tutaj na koniec zjedliśmy taką wariację na temat sałatki caprese z świeżutką, taką domową buratą, więc no wszystko na razie jest przepyszne. Ja myślę, że my tutaj trochę dzisiaj posiedzimy, no i dużo takich połączeń smakowych spróbujemy, których chyba w życiu nie próbowaliśmy, no ale właśnie o to chodzi.
Druga część włosko-polskiego aperitifu złożona jest z trzech dań w zasadzie, powiedzmy, że trzech. Można powiedzieć, że dwóch, można powiedzieć, że trzech. I zaczynamy od ośmiornicy. Ośmiornica podana w sosie mocno pomidorowym, na czerwonym winie, z dodatkiem kaparów, bardzo intensywnym. Ten sos pochodzi z Puli. Do tego mięciutka ośmiornica, oczywiście z racji miejsca, w którym jesteśmy, no to takie malutkie kawałeczki tej ośmiornicy. No i chips z ziemniaka, no, czyli tradycyjny chips w kształcie motyla. Przepyszny jest ten sos, genialna jest ta ośmiornica, chips chrupie aż miło, aczkolwiek wygrywa chyba sos, który jest naprawdę genialny, ale przejdziemy zaraz do drugiego mini danka. Jest to brioszka nadziewana oscypkiem, podana z węgorzem. O, dobra.
Trzeba uważać, bo oscypek wycieka. On jest w takiej formie płynnej, bardzo słone, wędzone mocno, bo też ten węgorz jest chyba podwędzany, ale dobre. I ta broszka taka mięciutka, pyszniutka, no rewelacja, póki co wszystko mi smakuje i to bardzo.
Jedzenie jedzeniem, ale oczywiście są też napoje. No i oczywiście są alkohole. Można tutaj sobie wybrać, czy chcemy na przykład, nie wiem, butelkę wina zakupić, czy wino na kieliszki, czy może jakiś inny alkohol. Są również pairingi, ale to jak przejdziemy do tej głównej części kolacji. A teraz do tego wstępu był podany na początek Aperol Spritz, a teraz mamy coś takiego bardziej z polskim akcentem, czyli jest wódka, ale uwaga z czym? Ogórek kiszony i marakuja. No smakuje to ciekawie, w ogóle nie czuć wódki. To jest ciekawe, że jak zanurzę nos, to czuję marakuję, ale jak już wezmę łyka, to czuję ogórka.
Myślałem, że to już jest koniec aperitifu, a pojawiła się mizeria. I mizeria to jest skorupka z ogórka. W środku nie ma być maślanka, jest do tego kawior. Mam to delikatnie wziąć i zjeść w całości, bo w środku jest płyn. Ta skorupka nagle wybucha pod wpływem ciepła i w środku rzeczywiście jest maślanka. I kiedy już ta skorupka wybuchnie, to to rzeczywiście smakuje jak mizeria. Jak smaczna mizeria, tylko w całkiem innej formie.
Dostaliśmy pierwsze danie, czyli zaczynamy już taką prawilną kolację. I danie to nazywa się groszek z kawiorem i bergamotką. No i rzeczywiście zgadza się, jest i groszek, jest i bergamotka, do tego jest kawior. Również jest do tego liść z pasty miso, taki liść trochę jak mieliśmy też w przystawkach. No i mamy też szparaga, więc taki miksik tutaj, no spróbujemy. Do tego jest jeszcze jakaś taka pianka. Wygląda fajnie, warzywnie, próbujemy.
Rewelacyjne jest to danie, słuchajcie. Ja nie jestem jakimś fanem groszku, ale tutaj poza takim zwykłym groszkiem mieliśmy jeszcze sorbet z groszku, który po prostu rozwalał głowę. I ten sorbet z groszku i sam groszek był taki słodkawy. Obok pianka z bergamotki, bardzo, bardzo kwaśna, bardzo intensywna. Na to ten liść z pasty miso i z kawiorem, także mieliśmy słono, kwaśno, słodkie połączenie, różne tekstury, czyli to, co właśnie w kuchni molekularnej jest istotne. Jak będzie tak pysznie do końca, to będę naprawdę zachwycony. A dzieje się tutaj sporo, bo w międzyczasie dostaliśmy wino, dostaliśmy koktajl, który sobie wybrałem z karty. Jest to koktajl na tequili, między innymi z zielonym chili i limonką, także jest trochę słodki, trochę kwaśny, no i też delikatnie pikantny. Dostaliśmy też pieczywo, ale w sumie nie zdążyliśmy jeszcze go za bardzo spróbować. A też z tego, co słyszeliśmy, jest bardzo ciekawe. Ja mam trochę wrażenie, że ta uczta zaraz się skończy, bo już tyle rzeczy spróbowaliśmy. A na dobrą sprawę to jest dopiero początek. Danie numer 2 to chłodnik, nazwany po angielsku Beetroot Polish Gazpacho. Troszkę nas to rozbawiło. I co my tutaj mamy? Mamy krem z takich kiszonych buraków, mamy lody chrzanowe oraz sorbet z sycylijskiej pomarańczy. Było też jeszcze coś z truskawek tutaj, z tego co kojarzę. Jest to bardzo intensywne danie, w sensie czuć, że te buraki były fermentowane. Poza tym lody chrzanowe są bardzo intensywne, więc no mamy takie ostre uderzenie. A z kolei sycylijskie pomarańcze raczej słodkawe. Kolejny raz połączenie smaków dość ciekawe.
Bardzo intensywne. Mi to naprawdę smakuje. Dobrze, że ta porcja nie jest jakaś wielka, nie tylko dlatego, że zaraz będziemy mieć kolejne dania, ale też dlatego, że w większym rozmiarze, no to te smaki byłyby zbyt intensywne. Soni mniej smakuje ten chłodnik, właśnie mówi, że jest zbyt intensywne, zwłaszcza te lody chrzanowe. Tak jak mówiłem, w międzyczasie dostaliśmy pieczywo. Oczywiście jest to pieczywo wypiekane tutaj na miejscu. Mamy chleb buraczany, taki na słodko, z dodatkiem orzechów i rodzynek. Mamy focaccię ze śliwkami, chyba trochę truflową. Mamy taki bardziej polski chleb na zakwasie, a także coś z nasionami oraz coś między focaccią a spodem do pizzy z rozmarynem, szczypiorkiem, solą. No i do tego oczywiście smarowidła. Jest masło takie bardziej klasyczne, słono-kwaśne, trochę jak takie pyszne masełko z Finlandii. Mamy masło z między innymi czarnym czosnkiem czy tymiankiem, a także smalec, który nie wygląda jak smalec, bo jest zielonego koloru i w smaku początkowo tego smalcu nie przypomina, ale pozostawia właśnie taki tłusty posmak, który jak najbardziej ze smalcem się kojarzy. Oczywiście te masła i smalce są też własnego wyrobu. No i tutaj nas obsługa ostrzegła, że pieczywo z tymi smarowidłami wciąga i jakby tak sugerowała jeść to powoli i oszczędnie, żeby mieć po prostu miejsce na kolejne dania. Na całe szczęście dania kolejne są dość szybko wydawane, nie ma długich przerw.
W ogóle my z Maćkiem stwierdziliśmy, że nie byliśmy na tego typu kolacji, w tego typu restauracji, na takim poziomie dość długo, chyba od zeszłego roku, od wakacji. A takie wyjście to jest zawsze takie przeżycie, wiecie, ktoś może powiedzieć, pamiętam jak byliśmy pierwszy raz w Atelier Amaro i wszyscy mówili, Boże, tyle pieniędzy na kolację, na jedzenie. Ale to kompletnie nie można porównać do czegoś takiego, że my idziemy na zwykłą kolację, bo to jest taki naprawdę experience jak wyjście do teatru.
Sonia powiedziała, że nie byliśmy od zeszłych wakacji na tego typu wyjściu i tutaj się mogę zgodzić, jeśli mówimy o Polsce, bo byliśmy w Finlandii, w Helsinkach w restauracji z gwiazdką Michelin, w restauracji Finnjävel. Bardzo ciekawa była to kolacja, możecie to zobaczyć w odcinku drugim z Helsinek. Po chłodniku druga polska zupa, czyli ogórkowa. Oczywiście interpretacja ogórkowej w tutejszym wydaniu. Mamy faktycznie tutaj ogórkową z kiszonych ogórków. Mamy też troć podwędzaną na zimno tutaj na miejscu, przepyszną. Do tego sorbet agrestowy. Bardzo tutaj lubią sorbety, to już jest kolejne danie, w którym jest sorbet, ale to też jest taka cecha charakterystyczna kuchni molekularnej, że się różne smaki zamyka właśnie w jakichś sorbetach, piankach. Mamy też ogórka kiszonego, była jeszcze ikra, no i do wszystkiego jeszcze jest chleb do przegryzienia, żeby się najeść, bo samą zupą się człowiek nie naje, trzeba chleba zjeść. Bardzo smaczne. Jest to taki trochę chłodnik ogórkowy, bo to jest raczej taka letnio-zimna zupa, zwłaszcza kiedy się już ten sorbet troszkę rozpuści. Mocno ogórkowa, mocno kwaśna, z przepyszną rybą. Soni też ta ogórkowa bardzo smakuje, o wiele bardziej od poprzedniego chłodnika. Ja chyba też jestem bardziej za tą ogórkową niż za chłodnikiem. Kolejne danie to jest curry szefa. Do tej pory mieliśmy takie dania bardziej polskie, z jakimś włoskim akcentem, czasem z azjatyckim, a tu jest jednak danie typowo azjatyckie, nawet tajskie można powiedzieć. Jest to curry na bazie pasty z czerwonego chili, którą tutaj oczywiście sami na miejscu przygotowują, więc jest dość pikantnie. Do tego mamy dorsza takiego bardzo delikatnego, owiniętego w guanciale. Mamy mięso z kraba, mamy prażynki krewetkowe, mamy polski akcent, czyli rokitnik i coś tutaj jeszcze na pewno było, bo kiedy pani kelnerka wymieniała tutaj te wszystkie składniki, no to chwilę to trwało. Danie jest bardzo bogate, bardzo dużo się tutaj dzieje, jest też bardzo intensywne przy tym, także ta mała miseczka na pewno wystarcza, żeby poczuć te wszystkie smaki, te wszystkie aromaty. Zarazem jest to oczywiście coś innego niż każde curry, które jadłem do tej pory. Jest więcej takich właśnie rybnych smaków, takich smaków właśnie od kraba, od dorsza, a przy tym jest na pewno dużo bardziej intensywne. Czy to jest kulminacja dzisiejszego posiłku? Prawdopodobnie. To danie i dwa kolejne to będzie taka kulminacja. Wiemy już, jak się nazywa kolejne danie i myślę, że to może być jedno z najbardziej kontrowersyjnych dzisiaj. To kontrowersyjne danie to polski ramen. Byłem bardzo ciekawy, na ile to będzie ramen i technicznie rzecz biorąc nie jest to ramen, bo mamy tutaj makaron tagliolini z kaszy gryczanej bodajże, albo z dodatkiem kaszy gryczanej, także w nomenklaturze byśmy tego ramenem nazwać nie mogli, ale jest to na pewno bardzo smaczne danie. Jest to po prostu jakaś tam wesoła interpretacja szefa kuchni na temat ramenu. Oprócz makaronu mamy tutaj tuńczyka błękitnopłetwego, przygotowanego w taki sposób, że jest lekko opiekany z zewnątrz, a w środku surowiutki. Mamy boczek prosiaka mlecznego, bardzo słodziutki, rozpływający się w ustach z chrupiącą skórką. No i wywar na bazie czosnku, cebuli, pora, bardzo intensywny, lekko słodkawy, o konsystencji takiego rzadkiego kisielu. Danie bardzo smaczne, chyba bardziej podeszło mi curry, ale to też będzie w mojej topce. Ostatnie danie główne, a może bardziej ostatnie danie wytrawne, później już będą desery. Mamy gulasz z kaczki. Pierś z kaczki podaną z chutneyem bodajże ze śliwek albo z porzeczek. Do tego bakłażan, taki chips z bakłażana posypany czymś pikantnym. Jest cukinia i na osobnym talerzyku mamy ragu z kaczki, z nogi kaczej. Przypomina troszkę w strukturze ragu alla bolognese. No i do tego mamy pieroga z ziemniakami i z truflą. Smakuje troszkę jak gnocchi truflowe, ale jest przepyszne. Bardziej czuć ziemniaka, taki właśnie farsz ziemniaczany. To ragu też rewelacyjne, dość pikantne. No a sama pierś z kaczki też wyśmienita. Generalnie to jest chyba z tych dań główniejszych, czyli ramen, curry i ta kaczka, to jest chyba najsmaczniejsza rzecz z tej trójki. Ja mówię chyba, Sonia mówi na pewno. Warto było na tą kaczkę z gulaszem i z pierogiem czekać.
Skończyliśmy tą wytrawną część. Ja przyznam to, co powiedział już Maciek wcześniej, że najbardziej mi smakowało to ostatnie wytrawne danie, czyli gulasz z kaczki. Było przepyszne. Ja chyba wolę właśnie takie bardziej w stronę tej polskiej kuchni dania niż te wariacje na temat Azji. No a teraz mamy już desery i na początek dla przeczyszczenia kubków smakowych kostka lodu. I to danie nazywa się w karcie kostka lodu, po prostu ice cube. Truskawka i prosecco. Wygląda trochę jak taka gąbka, ale niech was to nie zmyli, to jest twarde jak właśnie kostka lodu. Jak taki bardzo mocno zmrożony sorbet. Już wiem, co mi to przypomina. Przypomnijcie mi w komentarzach, czy pamiętacie takie lody na patyku kiedyś z dzieciństwa, które górę miały taką właśnie o takiej konsystencji, takie trochę frużeliny, trochę takiej ciągnąca się konsystencja i to właśnie tak smakuje.
Na deser mamy migdałowo-rabarbarową ze szczawiem, czyli mamy sorbet szczawiowy, po obu stronach coś w rodzaju kisielu, można powiedzieć, takiego rzadszego, zimnego. Jeden rabarbarowy, drugi migdałowy. Do tego podane panettone, czy taka włoska babka, ale tutaj pieczona na miejscu. Może kojarzycie właśnie z Włoch takie babki, które można kupić w pudełku. Często też w polskich sklepach gdzieś się pojawiają. To jest coś w tym rodzaju, tylko że przygotowywane tutaj na miejscu, bez jakichś dziwnych dodatków. Przepyszne, pulchne, a przy tym lekkie. A sama migdałowo-rabarbarowa ze szczawiem, lekka, taka świeża, taka odświeżająca, taka, że jakbym zjadł to w upalny dzień, to bym się cieszył życiem. Generalnie trochę to połączenie panettone z tym daniem przypomina mi trochę w jakimś tam stopniu sycylijską granitę, bo to jest zimne, takie odświeżające, a do tego zajadamy się dobrym pieczywem. Ostatnie danie, czyli praliny na koniec, są 4 różne na osobę oraz taki sorbecik. Ponoć trzeba zacząć od tiramisu, który jest tutaj. Poza tym jest ptyś malinowy, jakaś taka cytryna, która coś skrywa, jakaś taka tarta. Próbuję najpierw tiramisu. Ponoć trzeba zjeść w całości, złapać i na jednego hapsa. Mocno kawowe i zimne, jakiś lód jest w środku. Kończymy już powoli naszą ucztę. Oczywiście jutro, bo dzisiaj już jest wieczór, już jest późno, na spokojnie sobie to wszystko podsumujemy. Powiemy, jakie są ceny, co nam najbardziej smakowało, ile to trwało i tak dalej. Ja już tylko zdradzę, że było naprawdę bardzo dobrze i bardzo smacznie, a wręcz rewelacyjnie. Tutaj sobie tego ptysia malinowego hapsnę i się widzimy zaraz. W ramach podsumowania naszej wizyty posłużę się pytaniami, które najczęściej zadajecie pod relacjami z restauracji tego typu. Jeśli macie jeszcze jakieś inne pytania, no to koniecznie zadawajcie je w komentarzach. Ja będę starał się na wszystkie naprawdę odpowiedzieć. Oczywiście jednym z pytań, na które zaraz odpowiem, będzie pytanie o ceny, także oglądajcie do końca. I pierwsze pytanie brzmi, czy się najedliśmy? O to tutaj chodzi, że choć te porcje mają rozmiar naprawdę degustacyjny, to jest ich na tyle dużo, że naprawdę można się najeść i to pod korek. Kalorii przyjęliśmy zdecydowanie ponad nasze dzienne zapotrzebowanie, także nie bójcie się o to, że wyjdziecie z nuty głodni. A poza jedzeniem, jaki był wystrój, jaka obsługa, czy fajny był klimat miejsca? Tutaj muszę powiedzieć, że nie mam w zasadzie żadnych zastrzeżeń. Obsługa była profesjonalna, o wszystkim potrafiła opowiedzieć w taki sposób, by zaintrygować, i zachęcić. A przy tym wbrew pozorom nie było sztywno, było profesjonalnie, ale atmosfera była raczej w miarę swobodna. Jeśli chodzi zaś o wystrój, to nie zmienił się on jakoś diametralnie od Atelier Amaro. Wiadomo, wnętrze jest zaaranżowane troszkę inaczej, ale wchodząc do restauracji czuć, że to jest ten sam lokal. Bardzo fajnie, że wciąż jest otwarta kuchnia, którą widać w zasadzie z każdego zakątka sali, dzięki czemu można na bieżąco podpatrywać pracę kucharzy. To jest na pewno duży plus tego miejsca i tego wnętrza. Czy Andrea Camastra był obecny na miejscu? Andrea Camastra nie jest może tak znanym szefem kuchni w Polsce jak Wojciech Modest Amaro, nie jest może aż tak medialny, ale wydaje mi się, że w restauracjach, które są firmowane czyimś nazwiskiem, ma to duże znaczenie, czy ta osoba jest na miejscu, czy bywa na miejscu. No i nie wiem, czy tak jest zawsze, ale w naszym przypadku podczas naszej wizyty Andrea Camastra był na miejscu od początku do końca, w zasadzie nieprzerwanie stojąc przy stole wydawkowym, gdzie niektóre dania wykańczał i pilnował tego, by wszystko wychodziło z kuchni jak należy. Pod koniec naszej kolacji, w zasadzie na jej zakończenie, podszedł do nas, podziękował za przyjście, zapytał, jak było i wydaje mi się, że robił to też przy innych stolikach. Kolejne pytanie, ile trwała kolacja? My spędziliśmy w Nucie 3,5 godziny. Od wejścia do wyjścia upłynęło tyle czasu. Również 3,5 godziny trwała kolacja w Atelier Amaro. Zarówno tam, jak i tutaj wszystko było jednak bardzo sprawne. To nie jest tak, że długo czekaliśmy na jakieś dania, długo czekaliśmy na to, aż ktoś do nas podejdzie, coś nam poda. Nie, wszystko było naprawdę bardzo sprawne. A z drugiej strony nie było też takiego tempa, że ledwo dokończaliśmy jedno danie i już pojawiało się kolejne. Pewnie gdybyśmy zamówili to krótsze menu, to spędzilibyśmy na miejscu pół godzinki, może godzinkę mniej. Teraz czas na pytanie, ile to wszystko kosztowało. Całe menu degustacyjne od osoby kosztowało 590 zł. W tej cenie znalazły się wszystkie dania, których spróbowaliśmy, nic nie było dodatkowo płatne, a jest także, jak wspominałem, możliwość zamówienia krótszego menu degustacyjnego. Wtedy ono kosztuje 450 zł od osoby i po prostu nie ma części dań, które pokazaliśmy Wam w dzisiejszym filmie. Tutaj też jednak mała uwaga, oczywiście menu się zmienia i to czasem z dnia na dzień, a już na pewno sezonowo, także kiedy Wy oglądacie ten materiał, przynajmniej część dań w menu może się różnić od tych, które my próbowaliśmy. Oczywiście dodatkowo płatne są napoje i do jedzenia można zamówić pairing wina. Jego cena waha się od 290 zł do 650 zł od osoby. W zależności od wybranego wariantu, tych wariantów jest kilka. My się finalnie na pairing nie zdecydowaliśmy. Już to kiedyś mówiłem, ale ja generalnie nie przepadam za pairingiem w trakcie degustacji, zwłaszcza tak obfitej, tak różnorodnej, bo zwyczajnie wtedy mam już za dużo bodźców. Zdecydowaliśmy się więc na pojedyncze kieliszki i koktajle i tak to wyglądało. Negroni kosztowało 45 zł, tyle samo mój drugi koktajl, też 45 zł. Kieliszek Bourbona Blanton's Original 79 zł. Do tego były jeszcze dwa kieliszki wina, 69 zł każdy, a także dwie butelki wody Acqua Panna, 25 zł za każdą. Za jedzenie zapłaciliśmy więc łącznie 1180 zł, a za napoje 288 zł. Do rachunku doliczany jest automatycznie serwis w wysokości 10%.
Co wyraźnie zaznaczone jest w karcie, to nie jest żadna ukryta opłata. Razem za wszystko wyszło więc 1690 zł i 70 groszy. Dla przypomnienia, w 2019 roku w Atelier Amaro zapłaciliśmy 1185 zł i 80 groszy, a w 2020 roku w Bottiglierii 1012 zł. Tutaj jednak zaznaczę, że no minęło już troszkę czasu, inflacja wiadomo. No i z tego co widzę, w 2022 roku menu degustacyjne w Bottiglierii jest już wyraźnie droższe niż to z 2020 roku, aczkolwiek wciąż jest tańsze niż w Nucie, bo to jest mniej niż 500 zł. I znając już te ceny, trzeba zadać sobie pytanie, czy było warto. Oczywiście cena za posiłek dla dwóch osób tego rzędu jest gruba i nie ma co z tym dyskutować, ale na swoje hobby, a jedzenie jest takim moim hobby, tak jak dla kogoś może być wędkarstwo, kinematografia, podróże, no cokolwiek, każdy ma jakąś zajawkę. Na takie swoje hobby, na taką swoją zajawkę jestem w stanie wydać dużą kwotę, o ile ta kwota przekłada się później na jakieś cudowne doznania, w tym wypadku cudowne doznania smakowe i generalnie świetną zabawę. Czas spędzony w Nucie nie był oczywiście czasem straconym, wyszliśmy z Nuty równie mocno zadowoleni co z Atelier Amaro i tutaj muszę jeszcze dopowiedzieć, że o ile Atelier Amaro było pierwszą tego typu restauracją odwiedzoną przez nas, także wiele rzeczy było dla nas nowych, wiele rzeczy było dla nas zaskakujących, łatwiej było nas zaskoczyć i łatwiej było nas zauroczyć. O tyle Nuta była którymś z kolei tego typu miejscem, także niektórych rzeczy mogliśmy się już spodziewać, a mimo to każde kolejne danie było dla nas początkowo jakąś zagadką, którą naprawdę świetnie rozwiązywało się podczas smakowania. Także powiem może jeszcze raz, bawiliśmy się świetnie, zjedliśmy pysznie, nie żałujemy wydania tych pieniędzy, ale oczywiście wydatki tego rzędu za wizytę w restauracji to myślę tylko dla jakichś największych zajawkowiczów. Tak jak mówiłem wcześniej, jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące naszej kolacji, dotyczące wizyty w restauracji Nuta, no to piszcie je w komentarzach. Ja postaram się naprawdę na wszystkie odpowiedzieć. Ja tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału do końca. Już przed zmontowaniem wiem, że jest on dość długi, także bardzo się cieszę, że poświęciliście mu tyle czasu. A Andrei Camastrze oraz całej załodze restauracji Nuta życzę, żeby otrzymali tę gwiazdkę Michelin, nad którą na pewno pracują i której zapewne pragną. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!